Siemanko, witajcie na kanale. Lecimy z szóstym odcinkiem z cyklu Siłownia w domu. Tym razem zobaczycie sobie siłownię Pawła. Ponad tysiąc pięćdziesiąt kilogramów w hantlach, a to dopiero początek. Zobaczcie, jaką ma wypasioną siłkę. Powiem Wam szczerze, że jak widzę te Wasze projekty, zaczynam być mocno zazdrosny, bo moja siłka wygląda przy tym naprawdę budżetowo, także fajne rzeczy, fajnie pomyślane. Lecimy z kolejnym ciekawym projektem. Nie za małe pieniądze, ale jest to siłownia w stu procentach do treningu, także nic więcej tam nie potrzeba. Zobaczcie sami.
Siłownia Pawła znajduje się w pomieszczeniu o powierzchni dwudziestu trzech metrów i jak widzicie ma bieżnię, ma sprzęt grający i solidny zestaw hantli. Zobaczcie, tysiąc pięćdziesiąt kilo hantli. Naprawdę robi wrażenie, kosztowało to pewnie kupę forsy, ale wygląda to naprawdę sztos. Hantli jest od dwa i pół do pięćdziesięciu kilogramów, także można sobie przećwiczyć każdą partię mięśniową. Jest naprawdę w czym wybierać, jeśli chodzi o te hantle. Obciążeń zwykłych, żeliwnych, z tego co mi pisał, ma sto dziesięć kilo, dwa gryfy, prosty, łamany. Myślę, że w zupełności tyle wystarczy. Tam jeszcze u dołu widzieliście, są gryfy takie, y, krótkie, żeby sobie z tego hantle robić, ale myślę, że tutaj nie musimy się martwić o brak hantli. Rdzeń tej siłowni, czyli patrzcie, jaka wypasiona klatka razem z wyciągiem, jakie ramiona asekuracyjne, poręcz do dipów tutaj mamy, no naprawdę sztos produkt, gryf olimpijski i resztę obciążeń. dwieście dziewięć kilo tych olimpijskich kalibrowanych i sto kilo obciążeń bumperowych. Także tutaj naprawdę jest sztos, jeśli chodzi o ilość ciężaru na tej siłce. Widzicie, że wyciąg też jest całkiem solidny, możemy tam jeszcze nogi opierać do ściągania wyciągu poziomo. Ławka regulowana, naprawdę solidna, to też jest sprzęt w większej kasie. Ławka płaska. Całe pomieszczenie dwadzieścia trzy metry i z tego co mi jeszcze powiedział, gumy są trzy centymetrowe, także możecie w nie walić nawet ciężarami z martwego ciągu.
Jak widzieliście, mamy od cholery hantli, sporo ciężaru, super klatka treningowa, dodatkowo jest tam wyciąg, dodatkowo macie dwie ławki, dobrze wygłuszona podłoga, sprzęt grający, ewentualnie dodałbym ze swojej strony jeszcze jakąś dekorację na ścianę, ale sam projekt moim zdaniem jest sztos i nic tutaj więcej nie potrzeba. Powiem więcej, spokojnie na takiej t-, siłowni można by przeprowadzać, nie wiem, treningi personalne i robić na przykład takie, zrobić, y, mini studio treningowe, więc jak najbardziej projekt wypas. Wiadomo, że nie za małą kasę, ale myślę, że ta siłownia go spokojnie przeżyje i dzieciaki jego jeszcze będą ćwiczyć na tym sprzęcie, więc to jest tak naprawdę inwestycja na całe życie.
Jeżeli Wam się film podobał, jeżeli Wam się podoba siłownia Pawła, dajcie znać w komentarzach, dajcie łapki w górę. Inne siłownie oczywiście zostawiam Wam w opisie na dole, także zapraszam. Oceniajcie też inne projekty, bo są tam też tańsze projekty. Wkrótce postaram się nagrać też film taki kompletny o mojej siłowni. Jeżeli chcecie, żeby Wasza siłownia wystąpiła na kanale, wyślij mi film. Najlepiej, żeby był w formacie poziomym, bo tak się dużo lepiej montuje i ciekawsze te filmy są. Możecie napisać wiadomość, co chcecie, żeby było powiedziane. Możecie nagrywać dłuższe te filmy, bo tutaj Paweł nagrał tylko minutę trzydzieści, ale w sumie wszystko tam było pokazane. Wiadomo, że widzowie i tak nie będą oglądać jakichś takich długich dziesięciominutowych filmów na ten temat, ale myślę, takich do trzech minut film byłby spoko. Nie przedłużamy, na dzisiaj to tyle. Jeżeli jesteś pierwszy raz na kanale, to zostaw suba, zostaw łapkę w górę. Zapraszam do udziału w projekcie. Na dzisiaj to tyle, trzymajcie się, hej.